Cześć, dzisiaj taki szorcik. Pytanie brzmi, czy zastanawialiście się może kiedyś, co czytali amerykańscy żołnierze w Iraku? Ja też nie, ale zupełnie przypadkiem trafiłem na artykuł, z którego wynika, że jedna z amerykańskich dużych księgarni, bodajże tam chyba AbeBooks, dokonała takiej analizy właśnie wszystkich przesyłek z książkami kierowanych na Irak i tę strefę amerykańską i opublikowała listę dziesięciu najchętniej kupowanych książek. I słuchajcie, co tam się takiego znalazło. Na miejscu dziesiątym Master of Dragons e, Marty Weiss. Weiss. E, to książka z serii Dragonlance, to wiecie, tam takie A D i D książki na podstawie gier R P G. Na miejscu dziewiątym Anioł Czeluści, to jest książka chyba przetłumaczona już na język polski, Lagate, jakieś post, postapokaliptyczna fantastyka. Na miejscu siódmym Alchemik, ale nie Paulo Coelho, tylko Kena Goddarda, to wychodzi mi na to, że jakiś thriller, dużo rozrywkowej literatury. Na miejscu szóstym Unwanted Johna Saula, nie wiem szczerze mówiąc, co to za książka, nie przetłumaczona na język polski. Na miejscu piątym Diabelska Gwardia Elforda. Na miejscu czwartym to chyba najbardziej ambitna książka w tym zestawieniu, bo Johna Fowlesa książka zatytułowana Kolekcjoner, czyli jednego z ostatnich postmodernistów zmarłego no już parę ładnych lat temu. Na miejscu czwartym w zasadzie niegroźna Douglasa Adamsa, czyli złośliwy, ironiczny humor science fiction. Dalej mamy Na południe od Brazos McMartiego, czyli jedna z tych największych powieści amerykańskich. A na miejscu drugim Harry Potter i Czara Ognia. A miejsce pierwsze? Nie mogło być chyba inaczej, jeżeli chodzi o młodych Amerykanów, czyli Buszujący w zbożu Salingera. Zapewne zastanowiło was, co to za książka, ta Diabelska Gwardia Elforda, który, o której nic nie powiedziałem, a ona jest na język polski przetłumaczona, ale o tym, jeżeli wszystko się uda, usłyszycie więcej w niedzielę, bo recenzja tej książki będzie wam właśnie przedstawiona. To był Grafzero, vlog literacki o książkach, o literaturze, o kulturze, bez pardonu.